Proszę Państwa, dzisiaj będziemy wszyscy świadkami albo geniuszu zająca, albo totalnego spaczenia, które wszystkich nas poprowadzi ku zagładzie. Ale mimo wszystko na pewno się będzie dużo działo, także witam i zapraszam, Zajonc z tej strony oraz Noyan.
Witam serdecznie, to na 100%. Myślę, że będzie dzisiaj dużo akcji. No i pytanie, co ten kolega w białej sukience tutaj podziała? Czy mu się uda, czy mu się nie uda? Bo domyślam się, że no, chodzi o niego, prawda? To jest ten sprytny plan. To jest ten
Ty myślisz, że mój sprytny, spaczony, szalony plan polega na tym typie w tej białej sukience?
jeden z planów. To ten plan ryzykowny tak zwany, że wszystko na jedną kartę. Czy to nie jest ten twój plan?
Słuchaj, patrz to.
Wow! To jest twój...
Powiem więcej.
Powiedz więcej.
Oni idą.
Oni idą?
Oni idą. A jeszcze sobie tego agenta podrzucę.
O, powiem tak. No tego się nie spodziewał. To żeśmy zagiął... Wiesz co, co miałem w głowie? Że przejdziesz przez ziemię Mikołaja na górę i mi ruszysz na stolicę. Taką miałem myśl, że to zrobisz.
Powiem ci, że gdzieś w połowie naszej serii chciałem to zrobić, ale brakowało sił, bo ja cały czas musiałem dosyłać, rekrutować i dosyłać. A jakby była chwila przerwy, żebyśmy się okopali, to taki miałem plan, no bo nawet sobie patrzyłem.
Tu w ogóle...
I to było w momencie, kiedy ja ci przypadkiem tam gejszę usunąłem, bo ja akurat sobie to poglądałem, ile bym tur szedł. Pamiętasz, co się przypadkiem na gejszę usunąłem, nie?
<laughs> Pamiętam, co były to takie jęki.
To właśnie w tamtym momencie kminiłem, ile mi by mi tortur zajęło.
O kurka. No powiem tak, tutaj też mogę się odnieść, bo może widzowie myślą, że o, już drugi raz się tak wycofuję, ale miałem tutaj dwie, że tak powiem, dwie rzeczy mnie nakłoniły do tego nie odwrotu, a do lekkiej zmiany planów. Otóż po pierwsze czekam na coś, to jest element długoterminowej strategii, prawda? Po drugie, już raz miałem sytuację, że ruszyłem i tam w tych lasach to naprawdę zasadzki są, no potencjał jest duży, bardzo duży. Zostaw tego generała, ty.
A co to tutaj jest? To generał.
Zostaw go, kolego.
O kurde, ale tu możliwości po bitwie będą.
Ty, a tak z ciekawości, nie byłeś w stanie przekupić tej osady?
Nie, ja mogę tylko rozruchy wprowadzać z agentem.
A.
Osad nie da się przekupić.
Dobrze, panie Zajączku, a czy plan szalony uwzględnił ingerencję facetów w czerni nojańską? Bo jeśli tu wyjdzie sabotaż, to nie ma zmiłuj.
Słuchaj, na razie trzeba zająć Mino. Od tego zaczniemy dzisiejszy odcinek.
Tak.
Co ty na to?
Tak jest. No tutaj pozwoli, że będę to chyba bronił, bo tak jest, tak jest.
No ja liczę, że będziesz to bronił. Uff.
Nie mam zbyt dobrego wojska, ale no jednak automat.
Ale jednak bronisz się za murami i masz trochę tej piechoty liniowej, strzeleckiej.
I to jest zamek ten jakby, to jest forteca, więc to jest chyba ten ciut chociaż forteca, nie wiem, czy to nie jest pierwszy poziom. A, zobaczymy.
Nie wiem, ale czekając w tych lasach na ciebie, no to znowu musiał liczyć na jakąś szaloną bitwę, a tak to przynajmniej coś się dzieje.
Uuu, to jest takie coś.
Uuu.
No, naprawdę, byłem przekonany, aż tam ninja, nie wiem, czy widziałeś, wysłał na północ, bo no, byłem pewny, że ruszysz przez ziemię Mikołaja i wtedy, ja nie wiem, czy tam, wiesz, bez artylerii idąc, tam są tereny niezalesione, otwarte, czy byś tam szybciej nie doszedł, niż ja bym się przez te twoje lasy, jeszcze jakbyś mnie zasabotował.
Ale to byś zdążył zrekrutować jednostki, to tak to nie.
Oj, wiesz co, powiem ci, zacząłem dopiero wyburzać tam rzeczy, ja tam nie miałem werbunku dobrego, więc no, nie wiem, czy bym zdążył tam, oj, nie zdążyłbym zrobić tam budynków werbunkowych i dostać ludzi. W sensie, możliwe, żebym cię, ale ładnie, zasabotował i żebyś tam nie był w stanie dojść, ale ładna osada. Wow. No powiem tak, całkiem wysoka, nie będę mówił.
Kurde no, duże to. Czemu moje zamki tak nie wyglądają?
<laughs> A, widzisz, nie ulepszył. To nie wyglądają.
Kurde, ja w życiu nie prowadziłem takiego oblężenia w Shogunie. Ja nie wiem, czy ja mogę to ostrzeliwać, czy ja muszę to szturmować, co ja zrobiłem. <laughs> Ja w życiu tak nie grałem. Co jest?
No, mogę spoilerować, raczej musisz to szturmować. Wydaje mi się, że broń palna tutaj nie wstrzeli się w te mury, ale zobaczymy. Nie jestem też ekspertem.
A grałeś kiedyś taką bitwę, że piechotą liniową szturmowałeś zamek? Gdzie się tak broniło takie poborowe z tam dwoma chyba tylko lepszymi oddziałami?
Takiej to może nie. A, chyba nie, chyba raczej nigdy tak, jak nie było pewniaka, to nie wjeżdżałem. No dobra. W takim razie, co? Jeszcze się rozstawiasz? No tutaj to ważna bitwa, to nie będę presji nakładał. Rozstaw się na spokojnie. Ja sobie poprawię moją czapę. I ten śnieg! O, może kurczę jakiś płatek śniegu do lufy wpaść i co wtedy? A?
Kurde, takie zamki pobudować. Po co to, na co to? To niedobra jest. No dobra, to myślę, że ten, gotowi.
No to...
Ja i tak będę musiał czekać, aż posiłki przyjdą.
Mhm. No na automacie byś to wygrał totalnie.
To rozpocznijmy bitwę.
They can try to stand against you.
Okej. Tak tutaj się dzieje, widzę. No dobrze.
Ten zamek nie ma strzelających wieżyczek? Gdzie to jest?
Ma. Ma strzelające. To są te takie grube, w sensie one nie są oddzielone od murów. Te takie duże, grube.
Aha, to są takie duże wieże.
Mhm.
O kurde.
Tak. O Boże, jakbym jeszcze rozbudował tutaj wieżę z gatlingami czy coś. Znaczy musiałem technologię mieć, ale i chyba to by jako budynek zrobić prawdopodobnie. Ale to byłoby mocne. A możemy, jak chcesz, przyspieszyć, zanim tu dojdą.
Tak, musimy przyspieszyć. Kurde, no powiem ci, że żal posłałeś mi tą piechotę liniową na rzeź. No kurde, może się jednak dogadamy, co?
Mogę się zaoferować przemarsz do stolicy bezpieczny. Korytarz, uformuję korytarz bezpieczeństwa. Co ty na to? Między lasami.
Słuchaj, a nie chcesz wyprowadzić tej armii z tego zamku?
A po co? Co byś z tym zamkiem zrobił, co? Tutaj się dobrze sobie żyją ludzie nasi.
Bym go zwrócił prawowitemu właścicielowi.
A, tak, takie. Proponujesz tak zwane trzecią drogę, tak? Trzecie rozwiązanie.
Tak, trzecia droga. W jednym kraju trzecia droga nie wyszła, ale tutaj myślę, że wyjdzie.
Nie ja, nie ty? <laughs> Nie ja, nie ty, a neutralni. No, nie wiem, czy tacy neutralni będą. No w sumie ten ziomeczek, którego podbiłem chwilę temu, był neutralny. Twój sojusznik, ale taki pokojowy. Idzie, ruszyli. Czekam, kolego, czekam na nadejście. Zewsząd idą, nadciągają psy wojny. Powiedział walcz i spuścił psy wojny. Walczcie. Będzie skoordynowany atak, mówisz? Zewsząd. A jestem ciekawy, czy wpadniesz na jedną rzecz. To mnie bardzo interesuje. Czy to w ogóle byłoby opłacalne w tej sytuacji? Nie, pewnie by było w tej sytuacji. W tej skali bitwy. No dobra, chłopaki. Szczelojże!
Aj, boli. No Janku, przestań, nie opieraj się.
Ale będzie... Tak, ze dwóch oddziałów mi zabrakło do obstawienia w pełni murów. Mogę sobie bardziej ich porozciągać chyba gdzieniegdzie. No, ale idą bezproblemowo, widzę morale tutaj niemałe. Szczeloj do niego. Sami już zdyszani. Tutaj alpiniści, proszę, podchodzą pod wielki mur.
Ależ inwazja. Tak jest, panowie, odbić ten atak. Odbić tych chwiejnych legionistów.
A unit is running from the battlefield, sir.
Doskonale.
Walczyć! Ej, to jest rzeź, oni, to jest pogrom.
No mur wysoki. A to piechota poborowa. Zdziwiło mnie jedno. Jedna rzecz twojej strategii. Ale no, powiem za chwilę, pozwolisz. Zawsze możesz się wycofać. Jeszcze taktyczny odwrót jest możliwy, pamiętaj.
Nie, to jest chyba koniec.
To już może powiem teraz, bo już to nie ma różnicy. Zszokowało mnie, że nie atakowałeś bram. I że nie chciałeś konnicą przed się
Ja myślałem, że oni jak z każdej strony będę wchodził dosłownie z każdej, to oddasz jedną, dwie salwy, no ale wejdą.
Oj, piechota poborowa. To kurczę, gdyby to byli... Znaczy trochę... A, no poczekaj, poczekaj tutaj.
Your men are routing, sir.
I że jest co ciekawe, odpuścił ten taki najbardziej niebroniony skrawek murów bardzo blisko flagi zwycięstwa. Nie wiem, czy wiesz, który. Tam, gdzie teraz taki mały ten kwadracik atakujesz. To też byłem tak troszkę taki zaskoczony.
A unit is running from the battlefield, sir.
Ale no Tero.
Damned lily-livered cowards! Your men are running, sir!
Kurde, no. No powiem tak, chyba GG.
Pozwolisz, że zacytuję pewną rzecz. Unconditional surrender. Tak się to mówi?
No chyba ta, bo tu już nic nie zrobię z tego. Kurde, no mówiłem, że to się albo uda, albo się nie uda.
No jestem ciekawy, co było, gdy zaatakował z jednej strony. Bo wtedy wiesz, jakby w teorii no, nie mógłbym mieć więcej jednostek do strzału, co nie? Bo no i tak na murach mogą tylko strzelać chyba pierwsze dwa szeregi albo pierwszy jeden.
A whole unit has fallen to the enemy.
No, ale generał mi zginął, kapitan.
Kurde, oni chyba bardziej spanikowali niż polegli, nie?
No, powiem ci, mam dużo fragów. Na Pilota Legiona zabili po 400 coś, Pilota poborowo nawet po 300. No, po 350. Włócznie tak po 100 coś. No pewnie tak pół na pół obstawiam. No jestem ciekawy, jakby to było, gdybyś zaatakował tylko jedną stronę. Faktycznie byś tam bramę zniszczył, wbił się tak w ten sposób. Albo właśnie tak... No myślę, że najgorsza dla mnie strona to była ta, gdzie miałem punkt. Bo tutaj jakbyś mógł mi tylko w teorii odwalić wiadomo z murów i od boku. Co nie? A wiadomo, punkt to już jest rzeźnia. W sensie, że punkt zwycięstwa. Może to, nie wiem, wycofujesz się? Możemy przyspieszyć, jak chcesz.
Tak, kliknąłem, żeby się wycofali.
Dobra. Ale zameczek ładny w zimę. No, tak kurczę, ładnie wygląda.
Sir, the battle is surely lost!
Zamek na górze, zarąbiście ufortyfikowany. Tam, gdzie jest niskie podejście, to może być ostrzał jakby dwupoziomowy, więc no, jest naprawdę dobrze przemyślany. Tam, gdzie jest wyższe podejście, to tylko jednopoziomowy ostrzał z jednych murów. A, dałeś to przyspieszenie, nie zauważyłem.
Your men are routing, sir!
Coś kliknąłem, ale ty. A, się Minimalne. No minimalne niby.
Ciekawe, muszę zobaczyć, ile mi przeżyło. Jak zginęli w większości, to chyba trzeba poddać.
O kurde, co ty gadasz?
Ewentualnie... Poczekaj, ja jeszcze nie widzę.
Nie, dobra. No Janku, trzeba podsumować serię.
O kurczę, 3700? A może pozwolisz chociaż kontyngentowi z Owarii nadejść, albo... <laughs> To może tak. To może tak. Rozważysz faktycznie unconditional surrender? Kapitulację?
No, chyba tak. Już mógłbym to przeciągać znowu, liczyć, że znowu gdzieś cię w lesie pokonam, ale...
To może próbujemy czempiona, który to <laughs> Czempion Gatling.
Rozumiem, że chciałbyś gatlingi przetestować w bitwie.
Byłoby fajnie, ale no są już praktycznie gotowe. Już mogą dokonać wymarszu. Nie wiem, chyba.
To byś musiał długo czekać, żebym teraz armię sformował.
Trochę niby tak.
Plan był taki, że zajmuję Mino i robię papeta i cię cofa armiami w jego terytorium.
Mhm. O kuźwa. A tego się powiem szczerze, myślałem, że tu zajmiesz.
I byś musiał zimą się tu znowu z powrotem tą artylerią ciągnąć.
A my, wiesz co, myślałem, że coś się wydarzy? Nie wpadłem, w ogóle o tym nie pomyślałem. Myślałem, że zrobisz taki numer, no, że jakby to splądrujesz albo cokolwiek i pójdziesz dalej. I będziesz uciekał ode mnie. Liczę, że tam agenci, nie wiem, że wygrasz jakby, wiesz, agentami.
No nie, no bo wtedy to mógłbyś zostawić tą armię gdzieś tam czymkolwiek, mnie zablokować dalej i byś poszedł do mnie do Omi i do stolicy potem. Kurde, nie, no dobra, no trzeba powiedzieć prawdzie w oczy. Gratuluję Nojanu, Nojanie, wygrałeś nasz pojedynek w Szogunie, kampanii PvP. Szogunat zwyciężył. Mogę oficjalnie stroną moim daimyo, moim tsu przejść na stronę szoguńską, zmiana poparcia.
Czy to się wydarzyło? Czy to się...
Za chwilę zmienisz stronnictwo. No niestety. Za Szoguna! Gratuluję, Nojanie, wygrałeś. Uczciwie, piękną kampanię przeprowadziłeś.
Cieszymy się. Wiedz, że Shogun cieszy się, jest rad z twojego przejścia na właściwą stronę. Jest rad i możesz być pewien wsparcia i gdyby tam no, twój lud chciał rozszerzyć się na zachód, Shogun tutaj wesprze swoją najnowocześniejszą technologią, prawda? <laughs> No powiem tak, no na pewno jeśli chodzi o agentów, no tutaj no absolutnie nie, no zdecydowane szczęście po mojej stronie. No ci agenci to co się w kluczowe sytuacje agenci wygrali po mojej stronie, kluczowe. Tam wiadomo, też twoi dawali radę, ale te gdzie twoi dawali radę, nie były takie istotne. A moi, zarówno kiedy ja atakowałem i kiedy się broniłem, no w sensie wtedy twoi agenci tak nie podołali, a moi kiedy były kluczowe momenty, to no wykonali zadanie.
Ta. Masz tego agenta mojego, co go od początku szkoliłem, nie?
Mam go, mam go.
A, on stoi <clears throat> koło Omi stoi, widzę.
Tak, tak. Wszedł na północ, bo się bałem, że właśnie tam będziesz chciał iść i miał zatrzymać armię, która tu będzie szła.
Niesamowite.
To powiem tak. No mogę zrobić, że tak powiem, honorowy ruch. To jest zdrajca. A nie mogę w tej turze. A chciałem kazać mu... Zabij!
Słuchaj, pomogę ci. O, ty, nie mogę, naprawiło się, co ty gadasz?
O kurczę. A bo to jest, wiesz co, twoja tura, to możliwe, że to możesz tylko w mojej turze.
A, bo to jest dobra, no faktycznie.
Ty, a czy ja mogę teraz twojego agenta wywalić? Twoją gejszę? Nie mogę, nie działa. No, a nie, to moja gejsza, ty, poczekaj. Masz jakiegoś agenta swojego tutaj? O, teraz to...
Ty, co ciekawe, w tej bitwie miałem w głównej armii tego Shushi, że boostował morale i on zginął w tej bitwie, agent, nie ma go.
Zginął agent w bitwie?
No nie mam go, a miałem go do armii wsadziłem.
A masz komunikat, że ten? Że poległ?
Nie.
O kurde.
Ty, no ale nie ma go. Czy ja go gdzieś poszedłem nim?
No ja wiem, stał pod miastem.
No ja go wrzuciłem do armii, żeby tam zachęcał jednostki.
100% stał.
Co ty gadasz? Nice.
Ty, to ciekawe. No powiem tak, no ja to już swojego sushiego dowerbowałem, że w razie jakiejś dzikiej akcji odkupił osadę i tak dalej. Gejsze tam na północy też chciałem w stolicy bardzo wzmocnić agentami, żeby tam nic nie doszło z nienacka. No i miałem też taki dziki plan z tym pancernikiem, żeby opłynąć dookoła tutaj ten cały półwysep i zrobić przywitanie, ale on się jeszcze robi 3 tury i no dopłynięcie to jest jakieś 6 tur kolejne, więc dał mu też jakąś obstawę, żeby bezpiecznie tam dopłynął. Chociaż sam pancernik to pokonał pełną armię bota 100%. No i te gatlingi, tak, złota celność, podwójnie ulepszona, zarówno uran, jak i też strzelnica, plus 15 do celności, no o.
No, nasz konflikt o uran chyba przejdzie do legendy. To Owari nieszczęsne. A powiem ci, że ja na początku nawet nie wiedziałem, że tam jest ten kowal, który tak boostuje celność. I ja chciałem to Owari zająć, bo było strategicznie dobre, żeby cię blokować. I tam szedłem, tylko że w pewnym momencie, pamiętasz, jak mnie ten Yoda zaatakował?
Ja też na początku nie.
Ja musiałem wracać armiami. A tak to bym dużo, dużo przed tobą bym był w tym Owari.
A. O, to nie wiedziałem, ale ja też jakoś nie byłem napalony, że to jest kowal, muszę go zdobyć, tylko jak już podszedłem, zobaczyłem, o, jest kowal, to kurczę, zajmiemy.
No. A ja sobie zobaczyłem Owari, że to tak, blokuje prowincję z Hidy, z Shinano i potem z Mikawy. I chciałem tutaj się okopać i mieć taką redutę swoją. Od pierwszej tury.
No, tutaj takie okopanie się, no ja to też ulepszyłem sobie na poziom, na fortecę właśnie, tylko że ta forteca jakby no, daje mi 3 sloty budowy, później już tylko ten najwyższy poziom, więc to też, to miałoby chyba jeszcze, chyba 3 poziomy u mnie teraz to Owari. Więc byłoby no nie do zdobycia, no totalnie nie do zdobycia.
Wyszło 15 odcinków, nie wiem, z 70 tur. Mamy 66. Chyba zadecydowaliśmy, jaka będzie Japonia na przyszłość. Szoguńska.
Szogunat, chwała szogunatowi Ashikaga.
Wzbogacana uranem.
To dalej ten sam? Tutaj była ta wojna, bo to była wojna lojalistów. Jeszcze Ashikagi, czy to już był jakiś inny szogunat? Nawet nie wiem, kurczę.
Tokugawy? Nie wiem.
Tak, Tokugawy chyba tak. Ashikaga to ten wcześniejszy, w Sengoku.
Mhm.
O.
No, ale ten. No mocne, no ta przewaga, kurczę, jednostek, jak tutaj się dojdzie do takiej przewagi, to faktycznie powiem tak, w lesie? No, to by dało radę jeszcze zatrzymać. Gdybym wpadł w zasadzkę w lesie, to w ogóle bym dojechany. No nie, jakby na środku lasu tak szedł, prawdopodobnie, ale no wtedy co żeś mnie złapał, to no czułem się bezradny, autentycznie. Czułem się bezradny. To ta artyleria tak boostuje pasek przewagi na automacie, że mi pokazywało nawet kiedy już przegrywałem i się zacząłem wycofywać, że dalej miałem przewagę, bo ja zobaczyłem potem ten odcinek. Więc to mnie tak skusiło. No ale co?
No to co, chyba kończymy serię, kończymy odcinek. Mam nadzieję, że widzom się podobało.
Może jeszcze dyplomacja, może zakończymy tą waśń, tak, jako że została podpisana <laughs> bezwarunkowa kapitulacja, <laughs> to jakoś to wypadałoby tutaj uczcić.
Speak plainly, speak quickly.
Witam szoguńskiego brata.
Your presence is not entirely welcome.
No witam, zwycięzcę, przedłużenie woli szoguna. No, taki traktat pokojowy. Co ty na to?
Dobrze, to zobaczę, co tu jeszcze jest ewentualnie dostępnego, ale tak z ciekawości. To powiem tak, jako że no to jest kapitulacja, to chciałbym tylko jeszcze to mieć i tyle. O, i mi to wystarczy. I to są
A nie
We should
warunki
chcesz może jakiejś
discuss
kapitulacji.
14-letniej córki?
matters of mutual interest
<laughs> Nie
<laughs> Nie?
so that all may profit and flourish
potrzebuję. Nie, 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 nie.
No dobra, przyjmuję, jak unconditional to unconditional.
as a result.
Tak, moja żona chyba już jest dorosła, mam nadzieję.
Kurde, a nawet nie wiesz, ile ja tam miałem mobików w lasach porozstawianych, które miały...
A dawaj jeszcze sojusz podpiszmy. Zobaczymy właśnie, to znaczy, że dokładnie będziesz miał teraz perspektywę mojej frakcji, a ja twojej, bo będziemy mieli chyba odkryte. Możemy, sojusz.
Sojusznika nie widać, wasala chyba widać.
Serio? Poczekaj, bo ja mam, a dobra, ja mam 4 sojuszy to faktycznie.
You are here like an honest man at the front gate.
Chociaż Obamę? Nie, ja Obamę coś tam widzę niby.
Już masz ich jako sojuszników. No niestety nie widać.
A, chyba że po tej turze. To czasem się tak pojawia po czasie.
Nie, nie, sojuszników nie widać. To wasali tylko to już testowaliśmy.
Czaję, czaję. No i tam, gdzie handel przypływa, to wiadomo. To też tam się czasem pokazuje.
Tak. Tam, gdzie handel, to widać. Zwłaszcza jak z wasalami moimi handlowałeś. Kurde, no.
No możesz jeszcze mi tura przekazać, jestem ciekawy, co się tutaj będzie, czy jakiś komunikat będzie, że Ród porzuca sprawę.
No to proszę, masz turę. Możesz świętować po swojej stronie.
Niepokoje narastają, zima. O nie, nie ma tu komunikatu, a to ciekawe bardzo, ale no gatlingi powstały właśnie, 3 gatlingi teraz, 3 jednostki, 3 kartaczownice.
Słuchaj, kiedyś zagramy rewanż, to zużyjesz te gatlingi.
Poczekaj, panie Tsu, wrogość. O Boże, w ogóle mi pokazuje, że masz wojnę z całą Japonią teraz, że cię nikt nie lubi. Dosłownie, bo cała Japonia jest na czerwono, przez to, że chyba żeś zmienił.
Bo zmieniłem stronę z cesarskiej na szoguńską, pewnie dlatego.
O, czekaj, możemy zrobić handel jeszcze? Pohandlujmy, pohandlujmy, przyjacielu.
We should speak openly of matters that
No i co? No i tyle. No i uran. Powiem tak, uran to zapewnił przewagę. Wydobycie zapewniło przewagę druzgocącą. A więc
Niestety kwestia uranu zwyciężyła, jedno daimyo wygrało, a drugie zostało zmiażdżone tym uranem. Ale to pewnie nie, znaczy to była pierwsza taka seria, ale pewnie nie ostatnia. Jak macie jakieś propozycje na kolejne PvP w innych Total Warach, możecie dawać śmiało dawać znać w komentarzach. A my chyba co? Dziękujemy wam za uwagę, za całą serię. Mi się super grało.
mi także grało się świetnie.
Już abstrahując tam od nagrywania, to takie PvP w Shogunie coś pięknego rozegrać.
No myślę, że to może być chyba najlepszy Total War, bo jest bardzo stabilny. Jedynie była w pierwszym odcinku desynchronizacja, ale to przez laga. A tak to jest super seria. Polecam każdemu pograć, bo warto, warto. No i dziękujemy za oglądanie. I jak powiedział Zajonc, pewnie nie ostatnia taka seria, kiedy kolejna zobaczy się tam, piszcie propozycje. No i żegnamy.
Trzymajcie się do następnego. Ciś, ciś!
Cześć.